Witam serdecznie w kolejnym nagraniu z Transportowego Raju. Poniedziałek, piąty dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czas zabrać się za robotę. A no pewnie, że czas. W końcu, nie? No dzisiaj tylko na załadunek. Jedziemy wysokość ładować. Po szerokości ładnie wejdzie, po ciężarze też. Będzie po prostu nieco wyżej. Więc co, zabieramy się za robotę? No pewnie, że się zabieramy. W drogę! Załadowane, pospinane, <laughs> jak widać, delikatna zmiana planów, ale dla mnie na plus. Żadnej wysokości, pościągali koła, bo tak też mieli w zamówieniu, więc <laughs> dla mnie bomba. Miało być cztery trzydzieści na wysokości, jest trzy siedemdziesiąt pięć. Elegancko, co nie? No, pod plandekę by nie weszło, powiedzmy tak. Ciut, ciut szerzej jest niż pod plandekę. No ale fajnie, jadę jeszcze na balkonik jedną paletę. No i niestety również zmiana planów, bo muszę jechać na urząd celny. Ja to wiozę do portu, więc wiadomo, że jest to eksport. No i trzeba pojechać na urząd celny. Ale słuchajcie, to nie jest problem, to jest wyzwanie. Może nie dla mnie jakoś specjalnie, ale dla spedycji, która dołożyła mi za to odpowiednią ilość grosza. I to się liczy. Mm, ja to zawsze mówię, to kiedyś mi kumpel podpowiedział, jak na Rosję jeździliśmy, że jest, im więcej jest problemów, tym jest lepiej, pod warunkiem, że potrafisz je wykorzystać. Ja dobrze to wykorzystałem i prawdopodobnie czekam też na potwierdzenie. Mm, yy, prawdopodobnie będę miał nawet powrót. Yy, tego samego dnia będę ładował z powrotem. Yy, kurczę, z pięćdziesiąt kilometrów od domu? Rozładunek? <laughs> Zaczyna mi się podobać jazda po Polsce, powiem wam. Całkiem sprytnie to idzie. No i zobaczymy. Tak ma być. Tak jest dobrze. Jadę na bramę, lecę po tą jedną paletkę, jeszcze do Białegostoku. Kurczę. Dzionek zleci, a kasa wleci. Towar załadowany, agencję znalazłem. Auto zaparkowane, mam nadzieję, że później stąd ruszę jakoś.
No i co? I za chwilę trzeba może pójść na jakąś kawę. Wiecie, co tam jest? A nie, oni zamknięte mają. O, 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 proszę bardzo. A nie, może i otwarte. Tam jest Master Service. Serwis opon, w którym zmieniam opony, w którym kupiłem te super alufelgi. Spisują się, choć teraz są brudne, ale jak się je umyje, to naprawdę są bardzo ładne. Nie spadł, stoi, słoneczko świeci. Jest bardzo dobrze. No i pięknie, dokumenty odebrane. Mam wszystko. Nie zdążyłem kawy u chłopaków dobrze wypić. A tu już dzwonią, że wszystko zrobione. Ruszamy do domu. <laughs> Starczy tej jazdy na dzisiaj. szósty styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Co tam, autko przygotowane, zaparkowane, dokumenty porobione, odprawy, to co trzeba było do tego transportu zrobić, jest zrobione w sposób profesjonalny. Tak jak ma być i tak jak zawsze jest. Ja dla was przypominam oczywiście o tym, że możecie do mnie śmiało dzwonić bezpośrednio do mnie, bądź do Łukasza. Numer gdzieś tu będzie wam się wyświetlał, jeżeli macie coś do przewiezienia większego, szerszego, wyższego. Maszyny rolnicze, jakieś konstrukcje, maszyny budowlane. Dzwońcie śmiało. Kajecik pomaleńku się zapełnia na ten rok. Pamiętajcie, pamiętajcie, że dzwoniąc bezpośrednio omijacie pośredników. A tym samym można przy okazji zaoszczędzić parę groszy na tym. No i co? Będziemy jechać? Pewnie, że będziemy jechać, ale to dopiero jutro. Dzisiaj jednak święta. Dzisiaj trzeba będzie troszkę poświętować. Król Lew odpalony. Jadę się, przyjadę tu do nas na stację chyba. Mamy jeszcze jedną rzecz do kupienia. I na kolację, na Wigilię, później na spokojnie, jutro śniadanie i po południu będę wyruszał. Gdynia czeka. Wyjechałem trochę później, ale sami widzicie, jakie są warunki. No teraz przynajmniej asfalt jest czarny, ale u nas od rana śnieg padał i coś mi się wydaje, że za szybko to ja do tej Gdyni nie dojadę. No i a wolę, a chcę być tam z samego rana. Bo mam już oczywiście ładunek powrotny, troszkę szerszy.
Ale wracam do siebie. Więc elegancko, fajnie, fajnie się ułożyło. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze mm, wezmę jeden ładunek, który będzie do dowiezienia na poniedziałek. Na razie idzie dobrze, nie jest źle. Oby nic się nie zepsuło. Dobra, ładny dzionek, nie za bardzo. Ale coś porobić trzeba, nie będę przecież przed telewizorem siedział. I gniótł starych kości, bo to tylko plecy od tego bolą. Zabieram się za robotę. A wy nie zapominajcie dzwonić. O, czas w domu leci jak szalony. siódmego stycznia. <laughs> Mroźny dzień. Wczoraj po Wigilii. Śnieg leży. Muszę się przygotować chyba do dalszej jazdy. Nie chcę tego zakładać, ale wezmę ze sobą. Tak, podstawowe wyposażenie na zimę. Łańcuchy na koła i łopata. Mam nadzieję, że nie będę musiał ich zakładać. Aczkolwiek jak już będą potrzebne, to lepiej, żeby były w naczepie, a nie w warsztacie leżały. No więc wrzucam je na balkonik. Przygotowuję auto, jeszcze na jakiś obiadek. Do mamy pojadę i w drogę. Nie ma co się pierniczać. Czas zacząć zarabiać jakieś P L N-y. Dokumenty wszystko przygotowane. Można będzie jechać. I po świętowaniu. <laughs> Najedzony, aż za mocno. Trzeba będzie te kilogramy później się wyzbywać jakoś. Święta świętami. Ale kurczę, troszkę mi się przybyło. O, patrzcie, tam z przodu kolędnicy. Szyba brudna, mało widać. U mnie córka też poszła kolędować, a ja pojechałem zarabiać trochę kasiory. Tak jak mówiłem, miesiąc słaby i tak wyjdzie. No niestety trzeba troszkę popracować. A poza tym, co ja bym teraz w domu robił? Leżał i telewizję oglądał. Nic dobrego. Ale co? Dziad Mróz był? Pewnie, że był. Prezenty przyniósł? A jak żeby inaczej? I co ja mogłem dostać? <laughs> Rózgę! Byłem niegrzecznym chłopcem. Ale też dostałem fajną bluzę. No i najfajniejszy prezent sam sobie kupiłem. Eee, to się na pewno przyda. Eee, może nie teraz, na wiosnę, bo teraz nie ma co za bardzo śrubek kręcić w tym mrozie. Ale myślę, że fajne, udane święta. Mikołaj z rózgą nie przewidział tylko jednej rzeczy. <laughs> Że te, ten kij ma dwa końca. Dwa końce. I tak, tak czy inaczej Mikołaj po grzbiecie tą rózgą dostał. Oj, ale spoko. Odpocząłem.
Posiedziałem w domu trochę. To, to co trzeba było zrobić i co się dało zrobić w taką nikczemną pogodę, to się zrobiło. A teraz trzeba jechać. Choć troszkę pojeździć. Wiele, wiele tej jazdy nie będzie. Dzisiaj jest środa i to w dodatku w pół do czwartej, w pół do szesnastej. Ja prawdopodobnie najpóźniej w piątek wieczorem powinienem być w domu według swojego nikczemnego planu. Co, co będzie? Zobaczymy. No, żegnamy się z domem i w drogę! Dojeżdżam ja ci do S siedem. No rzeczywiście tutaj śniegu to troszkę dowaliło, pomimo że droga tu straszna. Tutaj od Przasnysza to ciekawie się już jechało. Ale nic, zobaczymy co będzie dalej. No kurczę, to, to musiało się dziać. Ajajajajaj. Do Gdańska, do Gdańska jedziemy. Niezłe zaspy. Dobra, zobaczymy, czy mamy dwa pasy, czy jeszcze się z tym nie uporali. Udało się przejechać pierwsze cztery i pół godziny. No jestem na S siedem. Powiem wam, y, śniegu troszkę jest. Troszkę więcej niż na Podlasiu. No zaspy to takie, no ze dwa metry, nie? Na parkingu po odgarnięciu śniegu. Ja pierniczę, tu w ogóle droga za Przasnyszem to już była delikatnie słaba, rzecz mówiąc. A tutaj naprawdę już śniegu dowaliło. No nic, mam nadzieję, że dwupasmówka będzie w porządku do samego Gdańska. Oho, jak w Gdańsku jeszcze tyle śniegu leży, to ja nie wiem, jak ja pod firmą zaparkuję. Ale jedziemy, zobaczymy. Wyszedłem na chwilę sprawdzić <laughs> ładunek, czy stoi jeszcze na miejscu. Troszkę chłodnowato, co? O, parę stopni na minusie jest. Dobra, chowam się, bo zmarznę zaraz. No i kolejny dzionek. I naczepa pusta. Szybko, sprawnie i skutecznie. Już na kontenerze praktycznie. Spoko, fajnie idzie. Oby tak dalej. Zaraz lecę po ładunek powrotny. No i trzeba myśleć coś dalej. I wszystko załatwione. Dokumenty w ręku. Podpisane, podstępowane. Można ruszać dalej. Szybki dzień, który pomaleńku dobiega końca. Szybki rozładunek, szybki załadunek. No i zbliżam się do miejsca, gdzie zrzucę ten swój gabarycik. <coughs> Yy, gabarytki rozłożone. Z przodu coś tam mryga, żeby zjeżdżali mi z drogi, ale jak widać, aura mi całkowicie nie sprzyja. I jeszcze w dodatku śnieg zaczął padać. No kurczę. Katastrofa normalnie. Mam nadzieję, że dojadę do człowieka, bo dopiero będą... Będzie wesoło, jak będzie musiał przyjeżdżać, jeszcze mnie traktorem wyciągać. No nic, na razie koła się toczą, to najważniejsze. Chociaż już jadę w poślizgu. Cholera jasna. Pod górkę za mało się troszkę rozpędziłem. Ojejciu. No nic. Dzisiaj mam nadzieję to rozładuję. To znaczy, no, jak dojadę, to na pewno rozładuję. Ale czy dojadę? Czy się nigdzie nie zakopię? Czy nie będę musiał zostać tu do wiosny? Oglądajcie, subskrybujcie dalej. No i mamy kolejny dzionek. Cóż mamy za dzionek? Mamy dzionek dziewiątego, piątek. dziewiąty styczeń. Wczoraj rozładunek poszedł naprawdę ekspresowo. Fajnie udało się tam wjechać. Prawie bez problemów. Bo jednak nieco musiałem się pogrzebać, ale naprawdę fajni ludzie. Szybko się rozładowałem i nawet prawdopodobnie mógłbym tam u nich zostać. Ale warunki są jakie są. Wolałem wjechać na parking, zjechać na główną drogę, bo tam jednak na wioskach to mógłbym się dzisiaj niechcący nie wygrzebać i trzeba by czekać do wiosny, żeby w ogóle stamtąd wyjechać. No i nic, zobaczymy. Na razie stoję, czekam. Nie starczyłoby mi czasu, żeby dojechać do domu, ale i tak fajnie. Rozładunek, załadunek, rozładunek. To jest robota, to mi się podoba. Teraz posiedzę chwilę, popatrzę, czy uda się coś po tej Polsce znaleźć. Jeżeli tak, no to jeszcze można by było dzisiaj załadować coś. Jeżeli nie, wracam do domu i zobaczymy. Najwyżej sobie troszkę odpocznę. No czekam na tą licencję i wtedy może jakaś robota się ruszy, bo styczeń, widzę, nie jest za ciekawy. Nie podoba mnie się to. I tutaj też nic się na razie nie dzieje. Do domu też dojazd będzie okrutny. A więc tak, słuchajcie. Dojazd dojazdem, pogoda pogodą, ale plany jakoś trzeba będzie pomaleńku wdrażać w życie. I tak jak obiecałem w poprzednim nagraniu, powiem wam, co mądrego wymyśliłem. A wymyśliłem to, że D A F jednak zostaje. Tak. Postanowiłem jednak zatrudnić kierowcę i będzie to jazda w większości po Polsce. Zostawię D A F-a gdzieś tutaj w okolicy. Polska, Litwa, Czechy, jakieś takie tematy będą się tutaj działy. Trochę szkoda mi go sprzedawać, To po pierwsze, po drugie, może coś zarobi, a sprzedać zawsze zdążę w razie czego. Jeżeli uda się, no to D A F zostanie i będzie sobie pracował. Jeżeli, nie wiem, po pół roku się okaże, że jednak to nie był genialny plan, no to Dafik po prostu pójdzie na sprzedaż. W zasadzie cały skład wtedy pójdzie na sprzedaż. Raczej zostanie firanka, raczej nie będę odkrywał tego. Nie mam na tyle pracy na platformę taką, a firanka to firanka jednak. <coughs> Także zobaczymy, co się będzie działo. Zimno jak fiks, dajcie wy spokój. To nie jest pogoda na pracę. Tak jak mówię, z godzinkę tu posiedzę, no godzinkę, może dwie. Do dziesiątej tutaj posterczę, zobaczę, czy uda się coś tutaj wykminić. Jak nie, wracam do domu. To styczeń to nie jest pora na zarabianie pieniędzy. To trzeba odpoczywać. Po, ty, po takiej robocie, co myśmy zrobili, to można odpocząć nieco. No i co wy o tym myślicie? Jak moje genialne plany? Będzie coś z tego, czy nie będzie? <laughs> Piszcie w komentarzach. No ja myślę, że może, może coś z tego wyjdzie. Może pełen entuzjazmu nie jestem, jeżeli chodzi o ten plan, ale jakiś jest. I z całą pewnością będę starał się, żeby wyszło to jak najlepiej. Co to będzie za kierowca? Jeszcze nie wiem. Nie znam człowieka. Jeszcze nikogo nie znalazłem i nie mam pojęcia, czy kogoś w ogóle znajdę. Bo praca u mnie może i do najcięższych należeć nie będzie, to będzie wykonywanie obowiązków kierowcy. I to wszystko. Nic poza tym. Ja nic więcej nie wymagam, ale w dzisiejszych czasach nawet to, to może okazać się troszkę za dużo. Ech, boję się tego pomysłu. Nie wiem, czy czasem to nie będzie zbyt głupie, no ale coś robić trzeba i coś musi się dziać, nie? <laughs> A tutaj się dziać na pewno będzie. Ja będę jeździł sobie na nisko podwoziu, kierowca będzie jeździł plandeką, tak jak mówiłem, gdzieś po okolicy. Tutaj będzie praca po Polsce. Myślę, że jakoś coś z tego wyjdzie. No i nic. Pozostanie mi na wiosnę szukanie jakiegoś fachowca na to. Bo o Dafika trzeba będzie dbać. O sprzęt na pewno będzie trzeba dbać i tego będę w najwyższym stopniu wymagał. I kurczę. Mam nadzieję, że ktoś po prostu z polecenia y, przyjdzie. Na pewno nie będę żadnego ogłoszenia y, dawał, bo nie chcę. Wolę kogoś z polecenia, żeby mniej więcej było wiadomo, kto to przychodzi.
Ósma godzina, nic na razie się nie dzieje. No mówię, ze dwie godzinki posiedzę przed tym laptopem, zobaczę. Ale kurczę, znowu śnieg pada. Nie, ja to chyba... Wiecie co, mi się nie chce nawet. Ja, ja chyba po prostu pojadę do domu i taki będzie finał tego wszystkiego. Bo męczenie sprzętu, wiecie, to jest jednak dobijanie sprzętu w taką pogodę. Tak jak wczoraj przebijałem się przez te wioski, gdzie były zaspy, ta droga była naprawdę katastrofalna. Żal mi było normalnie Dafika. No ale dobra, jak jest zima, to musi być zimno i musi być śnieg. Popracujemy trochę, trochę trzeba. Dobra, starczy tego bezczynnego czekania. Jadę do domu. Nie ma co tutaj się dłużej męczyć nad tym. Troszkę światło oczyścić. Patrzcie, jak zawaliło. Cholera jasna. Ze śniegiem rejestracji to w ogóle nie widać. Ojejciu, jejciu. Coś tu napadało. No, jest zima, musi być śnieg. Chociaż troszkę ogarnąć, żeby ludzie widzieli, że jednak chcę skręcić, albo że hamuję. O, nic ciekawego się nie znalazło, więc nie ma co tutaj się męczyć i wyczekiwać nie wiadomo czego. No, tylko że cały czas ma... pomaleńku, pomaleńku, ale systematycznie pada. Zanim wjadę na podwórek, też pewnie troszkę czasu się zejdzie. Eee, czekam na tą licencję, kurczę, to chyba po tym kraju to jednak sobie nie powalczę. Kawka na drogę wzięta, można bardzo pomaleńku poruszać się w kierunku domu. sześćdziesiąt na godzinę. Przed nami jedzie Skodzina. No w sumie nie ma co się dziwić. Śnieg na poboczu jak widać leży. Płyn w spryskiwaczach pewnie nieuzupełniony, więc nie da rady szybciej pojechać. No kurde, jak mnie takie cymbały w tych osobówkach wkurzają, to masakra. Ja rozumiem, jak byłoby tu zaśnieżone, ślisko, to czarny asfalt. Masakra. No ale nic, dla mnie się dzisiaj nie śpieszy, więc się mocno nie denerwuję tym faktem. Ale jakby mi się nieco śpieszyło, no to nie byłoby już tak ciekawie. Ajajajajaj, no. Moi drodzy, wszystko dobrze, ale jak się boicie zimą jeździć, to nie wyruszać z domu. Pomaleńku do domu się dotoczyłem, ale wjechać, jak widać, nie wjechałem. Tego białego gówna napadało znowu po kolana prawie. Idę po ciężki sprzęt, to nic nie będzie, nie będę łopatą tutaj machał. Ojciec przyjedzie, trochę mi pomoże i pojedziemy po auto. Na stacji stoi, na parkingu. Jak troszkę się tu odśnieży, to wtedy dopiero przyjadę.
No, teraz to można atakować tu naczepą, no tylko nie wiem jak to na ulicy, czy nie zablokuje zaraz ruchu niechcący. A nie, tu do sąsiada po traktor pójdziemy. Ale pogoda, ale pogoda. A, zima. Sprzęty poparkowane. Śnieg dalej sypie, ale nie ma miękkiej gry. Jeszcze jadę, parę spraw pozałatwiam. Wypakuję wszystko, co miałoby zamarznąć z dafika. No i nie ma co tu się mocno stresować brakiem ładunku. Szczerze powiedziawszy, w takich warunkach to jest tylko dobijanie sprzętu i nic więcej. Pali w cholerę, wszędzie musicie grzebać, wszędzie drogi zasypane, a kij niech sobie odpocznie. Kolejnego dnia, jak widać, moje odśnieżanie niewiele dało, daremny trud. <laughs> Jeszcze dzisiaj rano nawet odśnieżałem i patrzcie, jak fajnie sypie. Piękna zima w tym roku. Ładnie zasypało. No ale dobra, na razie nigdzie się nie wybieram, to może sobie sypać. Naczepa czeka na nowego kierowcę, ale to dopiero na wiosnę. Prawdopodobnie z rana znowu z łopatą i z traktorkiem będę szalał. Ładnie, kurczę, zasypało wszystko, co? Na szczęście drogi jeszcze przejezdne, nie ma aż tak wielkiej tragedii. Naczepa <laughs> za niedługo będę musiał ją odkopywać. No ale co, jest zima, musi być śnieg. Piękny krajobraz, pięknie to wygląda. Czekamy na wiosnę, co nie? <laughs> Dobra, i tym optymistycznym akcentem będziemy pomaleńku kończyć to nagranie. Co się dzieje? Starość mnie dopada, czy jak? Będzie sypać. I to jeszcze chyba dwa dni. Więc będę miał co robić. Na razie, z tego co widzę, tej roboty po Polsce nie będzie. Zbyt ciekawie to nie wygląda. Próbuję działać coś na giełdzie. Słuchajcie, to jest jakaś kpina i katastrofa. Ja myślałem, że na plandekach to jest śmiech na sali, ale nie. Nisko podwozia, platformy, robicie to samo co na plandekach. Najciekawszą ofertę za szeroki gabaryt, niedużo szeroki, dwa siedemdziesiąt, dostałem za cztery trzydzieści z kilometra. Brawo! Pajace jedne pojechały za to. Wyobraźcie sobie, zniknęło to z giełdy. Ktoś to zabrał. Gratuluję. Mam nadzieję, że ci na paliwo w końcu zabraknie. Ojejciu. Normalnie wkurzam się. Na tych giełdach siedzę naprawdę. To jest tak irytujące, że to jest jakaś jedna wielka katastrofa i nic więcej. No ale co poradzisz? Tak jest i tak będzie. W Polsce nic się nie zmieni. Ludzie sami siebie przebijają. Jeżdżą za marne grosze. Przecież no, to jest jakiś śmiech na sali, żeby za te pieniądze w ogóle wyruszać z domu.
Oj, patologia polskiego transportu. <laughs> Co nie? Ale nic, ja się nie poddaję i będę walczył dalej. Na to nagranie wystarczy? Pewnie, że wystarczy. Ponarzekalim, ponarzekalim. Można wracać do domu. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.